Cicho, bo się pomylę. 93, 94. Zostaw to. 100 tysięcy. 100 tysięcy dolców. 100 tysięcy?
I'm sorry, I can't afford that.
Aż tyle nie zarabiam.
But look, I tell you what, I got a better idea.
Ale mam lepszy pomysł.
Here. Now, let me say I take the whole stash off your hands for free.
Powiedzmy, że oddacie mi towar za darmo, a sami pójdziecie do pudła.
And you assholes can go to jail. What do you say about that?
Cicho, bo się pomylę. 93, 94. Zostaw to. 100 tysięcy. 100 tysięcy dolców. 100 tysięcy?
100,000? I'm sorry, I can't afford that. Not on my salary.
Aż tyle nie zarabiam.
But look, I tell you what, I got a better idea.
Ale mam lepszy pomysł.
Here. Now, let me say I take the whole stash off your hands for free.
Powiedzmy, oddacie mi towar za darmo, a sami pójdziecie do pudła.
You assholes can go to jail. What do you say about that?
Co ty wyprawiasz? Cicho, bo się pomylę.
3, 94, 95, 96.
Przestań. 100 tysięcy. 100 tysięcy dolarów. 100 tysięcy?
<laughs> I'm sorry, I can't afford that. Not on my salary.
Przepraszam, nie zarabiam tyle.
But look, I tell you what, I got a better idea.
Ale mam lepszy pomysł.
Here. Now, let me say I take the whole stash off your hands for free.
Biorę cały towar za friko.
You assholes can go to jail.
A wy, bałwany, idziecie do pudła.
What do you say about that?
Co wy na to?
Come on, shut up, man. I'm losing count.
Zamknij się, bo się pomylę.
93, 94, 95, 96.
93, 4, 95. Daj sobie spokój. 100 kawałków. 100 tysięcy dolców.
100,000?
100 tysięcy?
<laughs> I'm sorry, I can't afford that. Not on my salary.
Nie stać mnie z mojej pensji.
But look, I tell you what, I got a better idea.
Wiecie co, mam lepszy pomysł.
Here. Now, let me say I take the whole stash off your hands for free.
Biorę towar za frajer, a wy, dupki, idziecie do mamra.
You assholes can go to jail. What do you say about that?
Co wy na to?